Czy u was też jest tak, że ktoś kupuje i nie startuje i to jest dla was też no, jakiś taki lekki przychód?
U nas nie ma znaczenia. My musimy być przygotowani na każdego uczestnika, który zadeklarował chęć udziału w imprezie i opłacił ten udział. Po prostu.
Mhm.
Nie wiemy przecież, czy on przyjdzie, czy nie. Natomiast my jesteśmy w stanie bardzo precyzyjnie w tej chwili wyliczyć, ile osób spośród tych, które zapłacą, wezmą udział w imprezie, bo to po prostu historyczne dane. Więc jeżeli załóżmy 10 tysięcy osób zapłaciłoby za udział w maratonie, to my jesteśmy z dokładnością pewnie do 100 osób w stanie powiedzieć, że ukończy 8,5 tysiąca. Bo to są takie liczby.
Mhm.
Po prostu.
Czyli około 10% zazwyczaj, 15% nie dociera na...
15. 15, tak. Około 15% wykrusza się na drodze między zapłaciłem za udział, a dotarłem do mety. Z czego większość na drodze między zapłaciłem za udział, a stanąłem na starcie w ogóle. Bo między stanięciem na starcie, a dotarciem do mety, to ten poziom wykruszenia jest już bardzo niewielki.
Mhm.
To są już niewielkie, niewielkie liczby.
Mhm.